Rozruba!
Walczycie jak baby!
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Chcę zobaczyć wykończ go!
Witamy na pokładzie. Za chwilę kolejna walka eliminacyjna. Tym razem do boju staną pogromca nowicjusza Ulfa, przebojowy Valentino oraz zwyciężczyni walki z Corneliusem, gorętsza od kuli ognia, Nadja!
Walka.
Co z nami, kotku?
Możesz mi nawet dać w pysk.
Mocniej, mocniej! Tak, dobrze, tak!
No z całej siły!
Tak,
No dalej!
Tak, dobrze, tak! Tak, dobrze, tak! Mocniej, mocniej!
Wykończ go!
Tak, dobrze, tak!
Tak to się powinno robić!
Mocniej, mocniej!
Tak trzeba!
Dobrze, tak! No dalej! Tak, dobrze, tak! Mocniej, mocniej! Mocniej, mocniej! Tak, dobrze, tak! No dalej! No dalej!
Pokaż mu!
No dalej! Mocniej, mocniej! Tak, dobrze, tak!
Wal!
Tak, dobrze, tak! Nieźle!
Dzięki za złoto, mój ty bohaterze!
Zobaczymy następnym razem.
Cóż, tak też można. Nadja na długo zapamięta dzień, w którym posmakowała laski Valentino. Obywatel górnego miasta dumnym krokiem zmierza do trzeciej rundy eliminacji. W następnej walce nie będzie miejsca na żarty. Bandyta z bagien w Jarkendarze i zwycięzca walki z najemnikiem Sentenzą, Carlos, zmierzy się z budzącym trwogę złodziejem z kanałów Khorinis Jesperem. Kto z nich awansuje do trzeciej rundy? Przekonamy się już niedługo.